Witaj na kanale Solverize. Mamy takie zadanie dowodowe. Wykaż, że dla każdego kąta alfa prawdziwa jest równość cztery razy w nawiasie sinus do szóstej alfa dodać kosinus do szóstej alfa. To się równa jeden dodać trzy kosinus kwadrat dwa alfa. Tak, no zacznijmy sobie od lewej strony tej równości do wykazania, ale zauważ, że tutaj te szóste potęgi sinusa i kosinusa możesz sobie przedstawić troszeczkę inaczej. Mianowicie to można przedstawić jako sinus kwadrat alfa do trzeciej dodać, no i tutaj też właśnie kosinus kwadrat alfa do trzeciej. W ten sposób to wyrażenie w nawiasie jest sumą sześcianów, czyli ma formę a do trzeciej plus b do trzeciej. Czyli jak przepiszę tą czwórkę, to potem mogę sobie zastosować wzór skróconego mnożenia. A do trzeciej plus b do trzeciej to jest a plus b, czyli będzie sinus kwadrat alfa dodać kosinus kwadrat alfa, razy a kwadrat, czyli sinus kwadrat do drugiej, czyli będzie sinus do czwartej alfa, odjąć a razy b, sinus kwadrat alfa, kosinus kwadrat alfa i dodać b kwadrat, to będzie kosinus kwadrat do drugiej, czyli kosinus do czwartej alfa. Właśnie tak to mogę zapisać, używając wzoru skróconego mnożenia. Co się dzieje dalej? Dalej to ja się zajmę tymi czwartymi potęgami sinusa i kosinusa. Tylko zanim to zrobię, zauważ oczywistą rzecz. Sinus kwadrat alfa dodać kosinus kwadrat alfa równa się jeden, więc z przodu mamy po prostu cztery razy jeden, cztery. No i możemy przejść do tego drugiego nawiasu. Tutaj sobie napiszę nawias kwadratowy. I teraz sumę czwartych potęg ja sobie zapiszę w taki oto sposób. W nawiasie sinus kwadrat alfa dodać kosinus kwadrat alfa, to wszystko razem do kwadratu. Cóż tu otrzymam? Na pewno sinus kwadrat do drugiej, czyli sinus do czwartej. Na pewno kosinus do czwartej, ale w środku jest jeszcze dwa a b, tak? Coś, czego, czego nie miałem tutaj, więc sobie odejmę dwa a b, czyli dwa razy sinus kwadrat alfa, kosinus kwadrat alfa. No i jeszcze oczywiście muszę odjąć to, co było tutaj, czyli minus sinus kwadrat alfa, kosinus kwadrat alfa. O, w ten sposób mogę sobie to zapisać. Oczywiście po raz kolejny tutaj mam jedynkę trygonometryczną, więc mam w sumie jeden do kwadratu, czyli jeden. To ja sobie już wymnożę, to będzie z przodu cztery, potem odjąć. Teraz zauważ, tutaj masz minus dwa tej iloczyny i jeszcze minus jeden taki sam iloczyn, czyli tu jest minus trzy sinus kwadrat kosinus kwadrat. Jak pomnożysz przez cztery, będzie minus dwanaście sinus kwadrat alfa kosinus kwadrat alfa. No dobrze, tutaj sobie może ładniej napiszemy. I teraz co ja z tym dalej robię? Zapisuję to w takiej postaci, mianowicie tu chcę mieć w nawiasie dwa sinus alfa razy kosinus alfa, to wszystko podniesione do kwadratu, dlatego że za chwilę użyję tutaj odpowiedniego wzoru trygonometrycznego. No ale zauważ, że tu się mi podnosi dwa do drugiej, cztery.
Sinus do drugiej, kosinus do drugiej. No a tu było dwanaście. Znaczy to, że ja muszę tą czwórkę z przodu pomnożyć przez trzy. No i tak mogę to zapisać po to, żeby teraz tutaj zamienić to na sinus dwa alfa z wzoru trygonometrycznego dobrze znanego. No i mogę to zapisać jako cztery odjąć trzy razy, tylko że ten sinus dwa alfa będzie w kwadracie, czyli napiszemy sinus kwadrat dwa alfa. Ostatnia już taka zamiana jakaś to będzie zamienienie tego sinusa dwóch alf w kwadracie z jedynki trygonometrycznej na jeden odjąć kosinus kwadrat dwa alfa. Oczywiście, że tak można zrobić. I masz tutaj wtedy minus trzy razy jeden, czyli minus trzy. cztery odjąć trzy to będzie jeden, a potem minus trzy razy minus kosinus kwadrat to będzie dodać trzy kosinus kwadrat dwa alfa. Zauważ, że to jest dokładnie wyrażenie po prawej stronie. To kończy dowód, a ja Cię zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu.